Słuchajcie, Lila zawitała dzisiaj na moją farmę i bardzo ją interesowały silki, więc oczywiście jej wszystko pokazaliśmy. E, od niosek do silek i płaszcz, młode kurczaczki, które zresztą tu widziała i które naprawdę dużo urosły. Zresztą chodźcie, pokażemy wam.
No.
O, i jak Lila, podobają się?
No, te, te,
Lila, Lila ma już jedną zarezerwowaną na wiosnę dla siebie, także czeka.
no. Te czubatki też są fajne, małe.
<laughs> Tak. Ale, ale moi drodzy, czego jeszcze nie widzieliście, to tutaj mały spoiler u Lili na kanale.
Tutaj chodzi.
I co my tu mamy, patrzcie. <laughs> Takie króliczki.
Tam jeden z tyłu.
Jeden z tyłu, tak, jedzą sobie, piją i mają sianko. Także obserwujcie Lili kanał. No i co? Już przekazuję głos Lili. <laughs>
No. Chodzą. Posuwa się.
Fruzia przyjdzie, patrz. Fruzia. Chodź. Chodź. Patrz, ona przyjdzie. Ona lubi takie drapanie tu. Patrz. Jak lubi. Takie drapanie lubi ona, tak. <laughs> Bardzo lubi, patrz jak się cieszy. Suzy tak nie lubi. Suzy ucieka, a ta? Ta jest zadowolona, że można ją podrapać.
No. Tam gęsi kaczki.
<laughs> Tak, gęsi i kaczki u góry są.
Jeszcze do silek. To jest taka trochę splash ta szara, można powiedzieć.
Tak. Ładna, moja ulubiona.
No. Tu chodzą, chodzą kury.
Uciekinierki, tak zwane.
No.
Z kurnika.
O. Tutaj czasami widziałam na filmach, jak karmisz takimi owocami.
No, patrz. Chodź, idziemy dalej.
O, kaczki. Aż i gęsi przychodzą.
Wszystkie chętne na jabłuszko. Masz. Rzucimy im to. Oj. No tu masz. Suzy. Masz, o. <laughs>
Ale krzyczą.
No. Im też rzucę.
Od razu wszystkie krzyczą.
<laughs> Tu masz, nagraj. No, była.
Tu.
<laughs> Tak. Fruzinka to jest do kamery pierwsza. Ona lubi obiektywy. Bardzo lubi obiektywy.
No.
Tak? Tak.
Chcę być pokazana.
<laughs>
Tam widzę chyba trzymasz kaczki i gęsi tam w tym.
Tak, kaczki i gęsi tam mieszkają. No i oczywiście owce też tam mieszkają obok nich.
No.
No i zima to jest taki ciężki czas, bo u mnie nie mam za dużo tych budynków. I jakby muszę to wszystko gdzieś przetrzymać, chociaż wiadomo, one mają tam dobrze, mają miejsce.
Nasz.
E, są zamykane na noc oczywiście, żeby było im ciepło. No i tak sobie, tak sobie żyją e, w niecierpliwości do wiosny, żeby mogły iść nad staw, gdzie wiadomo są szczęśliwe, bo mogą się pluskać dzień i noc i mają tam naprawdę super warunki.
No. Ale nawet dobrze, że teraz jest odpoczynek od śniegu, bo zwierzęta są szczęśliwe.
Tak, no. No i też cały ten ogród na dole odpocznie sobie, bo wiadomo, trochę się zregeneruje.
No. Najlepiej w grudniu, jak jest śnieg, to w Wigilię dla mnie.
Tak, zgodzę się. <laughs> To ona cały czas do obiektywu. Cały czas, bez przerwy, Fruzinka.
Tam chodzą.
<laughs>
Kaczki. Może jeszcze pokażemy nioski.
O, jesteśmy przy nioskach już bezpiecznych, jak zresztą wiecie po złapaniu lisa. Więc niech Lila wam pokaże, są nioski w głównym...
No. Tutaj ucieknierki.
Tak, uciekinierki. A tak to są to nioski w głównej, w głównej siedzibie tutaj u mnie.
Duży wybieg mają.
Duży.
Ale mały kogut.
<laughs> No, to jest jedyny kogut na te stado.
Ten. Trochę miks chyba sebrytki właśnie. Tam.
No właśnie to jest, kurczę, nawet nie wiem co to jest, powiem tobie.
Miks sebrytki mi się wydaje, bo ma taki dużyczkowy grzebień i jest mały.
Może być.
Ten jajomat.
Jesteśmy przy jajomacie. Właśnie Lilce pokazuję cały tutaj sprzęcior, jak to wygląda.
Od tyłu.
Od tyłu tak, żeby pokazać, jak to z backstage'u jest.
Już miesiąc chyba ma ten jajomat nawet.
Tutaj, tak. O, tutaj zobaczymy płatności. O, tak, tutaj mamy na przykład płatność za dziesięć jajek.
Kupują?
O.
No.
I tak to się prezentuje. Tutaj mamy lodóweczkę. Aktualnie w lodówce pustka, bo tu, tu, tu mam no pustka, nawet nie może nikt nic kupić do szesnastej, bo muszę najpierw pozbierać.
No, widziałam właśnie.
E, a jajka przed świętami idą jak szalone. No.
Ja, ja miałam choinkę chyba od dziesiątego czy tam jedenastego grudnia, chyba jedenastego.
No. O, a tutaj jesteśmy przed jajomatem i jedyne jajka, a właściwie ich brak, jakie tu mamy, no to zwrot wytłaczanek. Jest tu pustka w sumie, więc niestety klienci sobie dzisiaj nie nakupują za dużo, ale mówię, muszę iść zebrać jaja, bo dzisiaj jest sobota i dużo po prostu osób chce kupować te jajka, nie?
No.
O, a tutaj się płaci, o. Tutaj wrzuca się pieniążki i tak to wygląda.
No. Od razu przyleciały.
Tak, także dziękuję tutaj w imieniu Lilki e, wszystkim fanom, który, którzy ją śledzicie. Śledźcie, śledźcie, bo, bo warto, także subujcie jej kanał, a my teraz zrzucamy zboże uniosek.
No.
O.
Teraz widzę, że pełno jajek tutaj.
Tak, i te jajka właśnie czekają na zbiór, żeby później trafiły do jajomatu. Dziękujemy, subujcie, łapkujcie, do następnego, siemaneczko, cześć wam.